No i spróbujmy teraz, skoro to tak wygląda, to spróbujmy to zrobić parę razy, wyciągając zbiornik. Już nie będę go wyciągał na zewnątrz, bo to nie ma sensu, ale chociaż będę tak kilka razy go klapnę. Nic. Znowu nic. Czy to jest normalne? Nie wydaje mi się. No, wyciągamy jeszcze raz. Już trzeci. Dalej nic. Czwarty. Nic. Piąty raz. Też nic. Szósty raz. Dalej nic. Siódmy. Ósmy. Dziewiąty. Dziesiąty. No jakby nic nie pomogło. Także mm, uważam, że ekspres w dalszym ciągu posiada wadę i nie został naprawiony.